Czerwona latarnia, ale być może każdy mecz może być meczem jakimś. Szanowni Państwo, zatem rozpoczynamy prezentację od drużyny naszych dzisiejszych gości, czyli Bydgoskiej Polonii. Nie usłyszałem, tak czy nie? Tak było. Brawanie. Bo to nie było wyreżyserowane, drodzy Państwo. Bo nic na kartce nie było napisane. Zawsze mogła być silna odpowiedź, ale było tak. I to chyba po raz pierwszy się zdarza w historii. Na stadionie imienia Edwarda Jancarza od teraz małżeńscy. Pani Barbara Kozłowska i pan Artur Pietrzak. Pani żółto-niebieskich i Stali Gorzów. Ślub Państwa, panie. Bardzo dziękujemy. Uwaga na jednolity ogień. Brawa dla Państwa. Przez życie ze stalą od dzisiaj.
Brawo, brawo dla gości, bo jest oczekiwań. Tomasz Solo! Profesor Tomasz Solo! Rekordy Tomka Golloba! Przypomnę, wcześniej jak prowadził cały ten rekord to sześćdziesiąt sekund siedemnaście setnych.
Żużel zdobył dzisiaj dużo punktów, to pięć tysięcy w zasięgu ręki i tak się stało, że rzeczywiście te piętnaście punktów, ja myślałem, że czternaście, więc nastawiłem się na kontakt z możliwością jednego punkta, powiedzmy, zgubienia i wyszło, że nie. No. Strasznie się cieszę, to jest jakiś etap za mną w, ży- w życiu. Otwieramy następną piątkę. Myślę, że dojedziemy w takiej formie, żeby była, to nie mam nic przeciwko temu.
Ten tor jeszcze można zrobić, że jeszcze będzie szybszy, czyli rekord na przykład poniżej sześćdziesięciu.
Myślę, że tutaj trzeba trenera, trenera <laughs> zapytać o to.
Ale pan jeździ.
Może motocykle będą szybsze. Dzisiaj te, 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 te trzy, dwa rekordy plus ten trzeci o czymś mówi, więc rzeczywiście ten tor jest coraz szybszy.
Yy, tor był bardzo dobrze przygotowany. Właśnie rozmawiałem z panem wcześniej, że, że ja takie tory lubię, ale yy, nie na co dzień teraz jeżdżę na takich torach i tak naprawdę troszeczkę się pogubiłem z tym. Yy, no nie, nie, nie potrafiłem dobrze wystartować, a to był klucz do sukcesu, bo po trasie w miarę dobrze mi się jeździło. Yy, no i to wszystko, no. Co mogę, co mogę powiedzieć na swój temat? No, jesteśmy na razie na ten moment yy, słabą drużyną, bo, bo to widać i, i tak naprawdę musimy się skupić na tym, żeby yy, teraz mecz zaległy z Tarnowem wygrać, bo, bo tak naprawdę sytuacja zaczyna być już nieciekawa.
Nie, nie, jeszcze my! Dziękuję. Nie mam. Mam, mam jedną. Mogę jeszcze ja?